Cześć, tu Karolina. Dzisiaj przychodzę z zakupami ze Świata Pasji. Zrobiłam sobie takie zakupy świąteczne, ponieważ tam jest promocja do końca tego tygodnia minus 15% na dział właśnie Boże Narodzenie i Nowy Rok. I ja właśnie z tego skorzystałam i kupiłam sobie kilka stempli, bo zawsze <laughs> właśnie podobają mi się takie kartki Clean and Simple, ale nie mam za dużo stempli takich świątecznych, więc nadrobiłam to sobie. A miałam właśnie stempel z tej firmy i wiem, że są dobre. Te mi się właśnie wydawały podobne i nawet sobie odbiłam tą myszkę, żeby Wam pokazać, jaka fajna jest ta odbitka. I ja odbijałam na takiej zwykłej platformie z Nellie's Choice. Ja tutaj mam, jakby się ktoś zastanawiał, takie zwykłe kartki, też właśnie kupione w Świecie Pasji, żeby po prostu mieć na tym czarnym tle jakąś linijkę. To nie było za drogie, więc stwierdziłam, że warto właśnie, bo nieraz się zastanawiam, gdzie tam położyłam, <laughs> żeby odbić jeszcze raz, a zawsze mi to ucieka. Więc właśnie mam taką myszkę. Tutaj jest odbity właśnie ten stempel. On jest taki grubszy trochę jak te stemple z AB Studio, ale właśnie na takiej piance, na takiej porządnej gumie. Fajnie odbijają bez problemu. Takiego renifera z ptaszkiem, takim słodkim. I takiego śpiącego elfa. Tutaj jest niepokolorowany, ale właśnie też na stronie jest pokolorowany i bardzo mi się podoba właśnie. Podoba mi się, jak to wygląda. Dostałam też krówkę oczywiście ze Świata Pasji. To już taki standard. <laughs> Zawsze je jem, a potem mnie zęby bolą, bo mam takie wrażliwe. Ale są pyszne. I wzięłam sobie też wykrojniki. Taki napis standardowy z DP Craftu. Tutaj taki jakby obrazek, takie tło można wyciąć sobie kilka razy i zrobić taką właśnie przestrzeń głębię w kartce, taką warstwową troszkę.
Taką choinkę dłuższą, ona ma 12 cm jakoś. I stwierdziłam właśnie, że mi się przyda. Mam taką mniejszą i taka, to się chyba jodła nazywało. No ale właśnie <laughs> tak mi się spodobała, że sobie wzięłam, żeby właśnie też sama tworzyć takie jakieś pejzaże. Taki renifer z wianuszkiem, to jest ostrokrzew. Stwierdziłam, że też właśnie fajnie wygląda i można zrobić sobie taki też przestrzenny wianek. Pomyślałam, że właśnie jakby odciąć, jakby coraz mniejsze to robić i odcinać po gałązce, że tak można to zapełnić i na środek na przykład jakąś gwiazdkę sobie dać. I takie ramki <clears throat> z lodami, jakby no soplami lodu. I z tego myślałam shakery zrobić, ale też jak sobie tak <laughs> wyobraziłam, sprawdziłam centymetry, to to jest trochę większe, wiadomo, ale można zrobić z tego okno, potraktować to jako okno na przykład też i w tle zrobić takie choinki i na przykład też nasypać tam sztucznego śniegu, żeby to był shaker właśnie i też to będzie super wyglądać. A z dodatków wzięłam sobie takie czerwone takie jakby środki do kwiatów, tylko że one mają 6 mm. Są bardzo fajne, już kiedyś miałam i teraz sobie kupiłam znowu. I tutaj takie niebieskie dzwoneczki. One są z brokatem i bez, takie metaliczne, w kilku odcieniach. Mam srebrne, mam złote i <laughs> stwierdziłam, że takich nie mam, więc sobie wzięłam. I dostałam też gratisy z piątku 13. Takie karty też do wykorzystania właśnie jako dodatki gdzieś do prac można sobie włożyć. I to by było na tyle. Takie niby drobne, ale <laughs> jednak trochę kosztowało i tak mimo wszystko. No właśnie najbardziej cieszę się na pracę z tymi stemplami. No i te wykrojniki też mnie strasznie cieszą, bo pewnie gdyby nie to, że jest ta promocja, to bym sobie ich nie kupiła.
Więc zapraszam do sklepu. Nie wiem, co tam jeszcze zostało, ale myślę, że coś na pewno znajdziecie dla siebie. No i w tym filmie to wszystko. Ja tutaj jeszcze wrzucę jakby zaległy film z poprzedniego miesiąca, też z zakupami ze Świata Pasji. Jak wiecie, miałam obsuwę trochę z filmami i <laughs> mam ich trochę do nadrobienia, więc tutaj te zakupy połączę. Także do usłyszenia za chwilę. Już trochę u mnie leżą, ale ostatnio <laughs> jestem takim leniuszkiem i nie bardzo mam ochotę nagrywać, ani siły. No i ciężko <laughs> jest sobie na to pozwolić, ale takie dni też są potrzebne, a nawet tygodnie. Przechodząc do zakupów, kupiłam sobie gloss, lakier błyszczący i no mam taki <laughs> swój jakby tajny projekt, do którego go używam. No i mam nadzieję, że już niedługo będę się mogła tym z Wami podzielić. Kupiłam glossy accent. Jak pamiętacie, ja kupiłam ostatnio ze Stamperii takie. Myślałam, że to będzie to samo, ale jednak to jest dużo bardziej płynne i lepiej się rozlewa niż to stamperyjne. Kupiłam sobie taki dekor, który można właśnie wykorzystać w mix mediach i właśnie na przykład pomalować całkiem na biało i nadać temu inny kolor, albo po prostu będzie robić nam za teksturę na pracy. Kupiłam takie dwa liście z Woodouts i no jesień się zbliża, więc się przyda, a za niedługo właśnie też będę prowadzić live'a na grupie Świry Rękodzieła właśnie z tym liściem. Kupiłam sobie taki woskowany sznurek. Mam nadzieję, że tutaj są kolory ok, bo nie umiem włączyć lampy w tym <laughs> telefonie. I próbowałam teraz przed nagrywaniem, ale niestety nie wyszło mi to. To jest taka fuksja, taki róż. I chcę go wykorzystać właśnie do tych papierów z galerii papieru. Znaczy Paper Heaven już teraz.
I myślę, że będą tutaj fajnie wyglądać. Kupiłam sobie 4 takie arkusze dodatków. One z tyłu są zielone, więc nawet jak nie zużyję tego, to zużyję to na listki do wykrojników. Także mam takie cztery te arkusze sobie wzięłam, bo ja zawsze lubię mieć więcej. I to są właśnie takie zakupy typowo pod projekt DT. I tutaj mam pudełko z Eco Scrapbooking. Tam teraz jest właśnie w sklepie dużo albumów i takich właśnie pudełek do wyboru. No i ja mam taki fajny, <laughs> mam nadzieję, że fajny pomysł na to pudełko i właśnie na te papiery. Także zapraszam Was do subskrypcji kanału. Na pewno się tam pojawi ten projekt, więc zapraszam i pokażę Wam jeszcze te papiery. Dodatki i duża kolekcja. Ja przeważnie tak to łączę. Z tych papierów dużych jakoś tak wydaje mi się, że więcej można stworzyć. I tutaj z tyłu są takie, nie wiem czy marmurki, taka jakby skórka, coś takiego. I tutaj też liście z kolekcji. Tutaj jest taka mandala. Wszystkiego jest po 3 arkusze. Taka mandala i tutaj takie patyki, tak? Gałązki. <laughs> Tutaj taka koronka i kwiatuszki. Tych kwiatuszków jest w kilka rozmiarów, także fajnie. Takie deski już kiedyś chyba były w jakiejś kolekcji. Tutaj takie różowe i zielone. I tutaj takie dodatki do wycinania. I motylki właśnie, tutaj mi się te motylki bardzo podobają. Galerie papieru ma je takie właśnie w różnych rozmiarach i bardzo kolorowe. Ja miałam kiedyś rajską jabłoń, właśnie też te dodatki i tam też były piękne te motyle. Tutaj też taka właśnie eko, znaczy taka skórka właśnie w kolorach zielonych. I listki troszkę inne, tamte były bardziej różane, a tutaj takie troszkę bardziej zwykłe. Zielona koronka i takie inne kwiatuszki.
Takie bardziej mniej ostre jakby też tak wyglądają. I tutaj też ta mandala różowa i takie mniejsze kwiatuszki i też takie na łodyżkach pączki i takie gniazdka zielone do wycięcia też na okładce. Więc to by była mała kolekcja. I duża kolekcja. Tutaj ma takie wianuszki z tyłu na okładce. Całe zielone i z różami. Pięknie to wygląda. I tutaj też jest takie, mi się to kojarzy z tą Złote Sny chyba, tak? Kolekcją też właśnie, którą miałam z galerii papieru, taką zielono-złotą i też taki motyw tam chyba był troszkę podobny. Razy dwa. Tutaj też jest taka właśnie jakby ściana, coś takiego, troszkę napisów. I tutaj taki piękny zielony arkusz z takimi listkami tutaj z boku. Takie kwiatuszki też tutaj delikatne jakby widać. Pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. Tutaj taka koronka na różowym, troszkę nawet pomarańczu tam się przewija. I też oczywiście podwójny arkusz. Tutaj taki piękny przyśrodek, ozdobny taki border jakby. Super to wygląda. I na drugiej stronie takie zielone kropeczki. Tutaj dwie kompozycje po przeciwnych narożnikach. I tutaj też taka ściana jakby popękana. Tutaj też taki zielony kolor, mi się to podoba, on jest taki jakby akwarelowy. Troszkę tutaj jaśniejszego, ciemniejszego. Super to wygląda, taki <clears throat> trochę tajemniczy ogród albo właśnie jakaś taka łąka dzika. I tutaj z kolei taka koronka z takimi listkami jakby. I tutaj taki róż z zielonym połączony. Pięknie to wygląda też, bardzo mi się podoba. I takie delikatne białe jeszcze też łodyżki. I to jest ostatni właśnie arkusz i z tyłu taka zielona też jakby ściana. Taki mur trochę. Super to też wygląda te łatki. I to by było wszystko. Ja się teraz zabieram za wycinanie, bo najwyższy czas właśnie coś zrobić <laughs> już z tej kolekcji i dlatego w sumie trochę się zmusiłam, żeby w końcu nagrać ten filmik. No, także tak sama jestem ciekawa, czy mi wyjdzie to, co bym chciała. Także no.
Do zobaczenia. Wzięłam się też za edycję starych filmików jeszcze z czerwca chyba i początku lipca. Także teraz trochę mam nadzieję, <laughs> że Was zasypię trochę tymi filmami. Także do zobaczenia.